Największą powierzchnię systemowego interfejsu zajmuje biurko. W innych systemach operacyjnych często nazywane pulpitem. Standardowo, zaraz po instalacji, na biurku nie ma żadnej ikony. Jeżeli chcielibyśmy jakąś dodać, możemy na przykład utworzyć nowy katalog. W tym celu klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy opcję Nowy katalog. Nazwiemy go literą A. Po czym możemy utworzyć jeszcze jeden katalog, nazywając go na przykład B. Nazwy takie wybrałem po to, żeby pokazać, jak posortować te katalogi, o czym nieco później. Warto zwrócić uwagę, że na naszym biurku mogą być reprezentowane ikony dysków twardych, pendrive'ów lub dysków sieciowych. Jak to zrobić? Wybieramy Finder, następnie Preferencje. W zakładce Ogólne, w elemencie Pokazuj na biurku mamy możliwość wykonania zaznaczeń przy dyskach twardych, dyskach zewnętrznych, płytach CD, DVD oraz iPodach oraz podłączonych serwerów. Tak jak wcześniej wspominałem, jeżeli jeden z tych elementów zostanie podłączony do naszego Maca, ikona, która będzie go reprezentować, pojawi się na naszym biurku. Z tych wszystkich opcji jedynie podłączony jest aktualnie dysk, który jest po prostu w Macu, dlatego ikona Macintosh HD, czyli standardowa nazwa dysku twardego Maca, pojawiła się na naszym biurku. Możemy ją również dowolnie przesuwać. Zamknijmy teraz preferencje Findera i spróbujmy posortować wszystkie elementy naszego biurka. Klikamy prawym przyciskiem myszy, następnie skorzystamy z opcji Sortuj według. Możemy tutaj posortować na przykład według nazwy. Jak widzimy, nasze ikonki zostały automatycznie posortowane. Co ciekawe, ikona dysku twardego została na samej górze. Po prostu odróżnia się od pozostałych elementów, takich jak teczki. Jeżeli teraz utworzymy nowy katalog, na przykład literę C, jak widzimy, automatycznie zostaje dodana do kolumny tych ikonek. Jest to spowodowane tym, że wybraliśmy opcję sortowania, która automatycznie będzie sortowała wszystkie ikony pojawiające się na pulpicie. Jeżeli odznaczymy tą opcję, czyli wybierając sortuj według, wybierzemy nie porządkuj, nasze ikony będą mogły być znów rozmieszczone w dowolny sposób.
Jeżeli natomiast chcielibyśmy jednorazowo wyrównać ikony, możemy skorzystać z opcji wyrównaj lub wyrównaj według. Jeżeli wybierzemy opcję wyrównaj, ikony zostaną zrównane z siatką, której aktualnie nie widać, ale po prostu zostaną posortowane według kolumn i wierszy. Jeżeli zrobimy opcję wyrównaj według na przykład nazwy, zostaną uporządkowane alfabetycznie, podobnie jak w wypadku sortowania, lecz jednorazowo. Jeżeli teraz utworzymy nowy katalog, na przykład D, zostanie on w swoim miejscu, a nie zostanie automatycznie przeniesiony pod literę C. Możemy również dodać dodatkowe nazwy, a właściwie opisy poszczególnych folderów, ikon. W tym celu klikamy prawym przyciskiem myszy i wybieramy opcję widoku. Z okienka, które się pojawi, możemy zaznaczyć pokaż informację. Jak widzimy, dodatkowe elementy zaczęły pojawiać się na naszym biurku. W wypadku teczek jest to informacja o zawartościach, w wypadku dysku twardego jest to informacja o wolnym miejscu. Jeżeli chcielibyśmy na przykład powiększyć ikony, możemy również z tego okienka, które przed chwilą wywołaliśmy, tym suwakiem dowolnie powiększyć lub pomniejszyć. Jest tutaj również odstęp siatki, o której wcześniej wspominałem. Jak widzimy, możemy zwiększyć lub zmniejszyć odstępy pomiędzy poszczególnymi ikonami. Jeżeli zwiększymy odstępy maksymalnie, wtedy podpis dysku, który włączyliśmy właśnie tą opcją pokaż informację, będzie pełny. Nie zostanie przycięty tak jak w wypadku mniejszej siatki. Możemy tutaj również zwiększyć lub zmniejszyć tekst ikon lub zmienić pozycję etykiety, na przykład do prawej strony. Wtedy podpisy etykiety nie będą wyświetlały się pod ikoną, tylko z jej prawej strony. Po skończonej lekcji możemy po prostu usunąć wszystkie ikony. W tym celu, przytrzymując klawisz myszy, zaznaczamy ikony teczek, po czym przeciągamy je do kosza.